Po co nam jest jałmużna? Czy ona jest potrzebna tylko tej drugiej osobie? A może też nam? Co ma we mnie zmienić jałmużna? I czy to chodzi tylko o dzielenie się swoimi dobrami materialnymi? Jałmużna jest na wzór pierwszych chrześcijan, którzy wszystko mieli wspólne i wszystkim się dzielili. Potrafili dostrzegać potrzeby innych ludzi i dzielić się tym, co mają. I nie chodzi wcale tylko o dobra materialne, choć czasem też. Moją jałmużną może być ofiara na rzecz misji albo na cele ubogich, ale moją jałmużną może być też czas poświęcony drugiej osobie. Może mam jakieś zdolności, a ktoś potrzebuje pomocy w tym zakresie. Może mój sąsiad potrzebuje pomocy z matematyki albo z angielskiego i to może być moją jałmużną. A może ktoś po prostu potrzebuje rozmowy, potrzebuje uwagi, czuje się samotny. I poświęcenie mu czasu od serca może być moją jałmużną. Czym jest jałmużna? To dostrzeżenie potrzeb innych osób, dostrzeżenie ich biedy, ich braków, to dostrzeżenie relacji, które może potrzebują naprawy i potrzebują uwagi. Może dawno nie widziałem się z przyjacielem albo z jakimś członkiem mojej rodziny. I poświęcę swój czas na to, żeby się z nim spotkać. I nie chodzi tutaj o takie ochłapy, jakieś resztki mojego czasu, ale o spotkanie od serca, poświęcenie tego czasu i pełni siebie właśnie na to spotkanie. Po co jałmużna jest potrzebna mi? Kruszy we mnie przywiązanie do siebie, koncentrację na sobie, na swoich dobrach, przekonanie o tym, że wszystko to, co mam, zależy ode mnie i jeżeli ja do czegoś doszedłem, to to mam, a skoro inni nie poświęcili swojego czasu, to nie mają i jest to ich zaniedbanie, ich wina.
Jałmużna kruszy we mnie pychę, kruszy we mnie mój egoizm. Jałmużna powoduje to, że staję przed Bogiem ubogi, bo wiem, że wszystko, co mam, i te dobra materialne, i mój czas, i to, że dzisiaj mogłem się obudzić, wszystko to zależy od Boga i do Boga należy.
Jamendo.com.